Czy wiesz, że aktywność fizyczna nawet po 60 jest nie tylko możliwa, ale wręcz niezbędna dla zdrowia i dobrego samopoczucia? Wystarczy pomyśleć. Zaledwie 20 minut lekkich ćwiczeń dziennie wystarczy, aby poprawić sprawność, energię, a nawet pewność siebie. Witamy w Dynamika Życia 60+. Ten kanał pomoże Ci zachować aktywność i dobrą formę bez względu na wiek. Wiemy, że siedzący tryb życia może prowadzić do osłabienia, ryzyka upadków, a nawet izolacji społecznej. Dobra wiadomość jest taka, że możesz przeciwdziałać tym oznakom starzenia się poprzez proste i delikatne ćwiczenia. W tym filmie pokażę Ci 5 prostych ćwiczeń opartych na dowodach naukowych i wzbogaconych inspirującymi historiami. Bądź aktywny w każdym wieku. Nie zapomnij zasubskrybować kanału Dynamika Życia 60+ i włączyć powiadomienia, aby nie przegapić żadnego filmu. Zacznijmy od najbardziej naturalnej aktywności – spaceru. Spacer to aktywność fizyczna odpowiednia dla każdego, a jej zalety są niezliczone.
Zamieniłem czas spędzany przed telewizorem na codzienne spacery i mój ból pleców zniknął.
Aby w pełni korzystać ze spacerów, zmieniaj trasy. Zacznij od spokojnego spaceru po okolicy. Poczuj grunt pod stopami, weź głęboki oddech i ciesz się otoczeniem. Następnie możesz przejść do energicznego marszu z kijkami, czyli Nordic Walking. Kije zapewniają dodatkowe wsparcie i delikatnie angażują górne partie ciała. Pamiętaj o wyborze wygodnych i odpowiednich butów do chodzenia, a co najważniejsze, słuchaj swojego ciała. Zacznij powoli i stopniowo zwiększaj czas trwania i intensywność spacerów w miarę, jak będziesz czuć się pewniej. Spacer dla przyjemności to fantastyczny sposób na zachowanie aktywności, korzystanie ze świeżego powietrza i zachowanie niezależności. Załóż więc buty i ruszaj na odkrywanie okolicy. Joga to starożytna praktyka, która oferuje łagodne i holistyczne podejście do poprawy elastyczności, oddechu i równowagi. Joga może być praktykowana przez każdego, niezależnie od wieku czy kondycji fizycznej. Wbrew pozorom joga nie jest zarezerwowana tylko dla młodych lub bardzo rozciągniętych osób. Każdy może ćwiczyć jogę. Istnieją różne rodzaje jogi, a niektóre są specjalnie dostosowane dla seniorów. Koncentrują się na łagodnych i dostępnych pozycjach, pozwalając każdemu na ćwiczenia we własnym tempie.
Nigdy nie czułam się tak spokojna i zharmonizowana z moim ciałem. Joga naprawdę pomogła mi odnaleźć wewnętrzną równowagę.
Aby rozpocząć w łagodny sposób, możesz spróbować pozycji krzesła przy ścianie. To dobry punkt wyjścia. Stań tyłem do ściany, stopy rozstawione na szerokość barków i powoli opuszczaj ciało, jakbyś siadał na niewidzialnym krześle.
Utrzymaj tę pozycję przez kilka oddechów i poczuj rozciąganie w nogach i plecach. Oddychaj głęboko, rozluźnij się. Kolejnym prostym i korzystnym ćwiczeniem jest rozciąganie karku i ramion w pozycji siedzącej. Idealne na rozładowanie napięcia. Usiądź wygodnie na krześle z wyprostowanymi plecami. Poświęć chwilę na skorygowanie postawy. Weź głęboki wdech i, wydychając powietrze, przechyl głowę w stronę prawego ramienia. Poczuj rozciąganie. Połóż prawą rękę na głowie, aby pogłębić rozciąganie. Utrzymaj tę pozycję przez kilka oddechów, a następnie powtórz po drugiej stronie. Nie spiesz się. Joga to źródło dobrego samopoczucia dla ciała i umysłu. Oferuje nieoceniony spokój ducha. Nie wahaj się dołączyć do zajęć jogi dla seniorów lub obejrzyj filmy online, aby odkryć zalety tej starożytnej praktyki. Nie pożałujesz. Tai Chi, harmonia ruchu i oddechu. Tai Chi Chuan, często nazywane po prostu Tai Chi, to starożytna chińska praktyka, która łączy w sobie powolne, płynne ruchy z głębokim oddechem, aby stworzyć idealną harmonię między ciałem a umysłem. Często określane mianem medytacji w ruchu, Tai Chi jest dostępne dla każdego, niezależnie od wieku czy sprawności fizycznej, pozwalając każdemu odnaleźć własne tempo.
Czuję się bardziej stabilny i zrównoważony, co daje mi poczucie spokoju w życiu codziennym.
Tai Chi opiera się na sekwencji płynnych, kolistych ruchów wykonywanych powoli i precyzyjnie, co sprzyja lepszemu krążeniu energii życiowej. Ruchy te stymulują stawy, poprawiają równowagę i sprzyjają rozluźnieniu mięśni, jednocześnie zmniejszając lęk i stres. Aby wejść w świat Tai Chi, zacznij od ruchu chmurne dłonie, prostego, ale skutecznego ćwiczenia. Unieś ręce przed siebie, dłońmi do góry, jakbyś unosił dwie chmury i poczuj lekkość i płynność ruchu. Wykonuj powolne, płynne, koliste ruchy, synchronizując je z oddechem, aby stworzyć idealną harmonię. Kolejnym prostym i skutecznym ruchem jest powolny, świadomy chód, który sprzyja koncentracji. Zrób krok do przodu, unieś kolano do wysokości biodra i delikatnie postaw stopę na ziemi, przetaczając ją od pięty do palców. Utrzymuj proste plecy, rozluźnione ramiona i wzrok skierowany prosto przed siebie, aby zachować prawidłową postawę. Skoncentruj się na każdym ruchu i oddechu, odpuszczając zewnętrzne rozpraszacze. Tai Chi to łagodna, ale skuteczna praktyka poprawiająca równowagę, koordynację i koncentrację, jednocześnie promując poczucie ogólnego dobrostanu. Zapytaj o zajęcia Tai Chi dla seniorów w swojej okolicy i rozpocznij swoją podróż ku zdrowszemu życiu. Lekki trening siłowy. Zachowaj swoją niezależność. W każdym wieku ważne jest wzmacnianie mięśni, ale po 60 staje się to kluczowe dla zachowania jakości życia.
Utrzymanie siły mięśniowej oznacza zachowanie niezależności, zapobieganie upadkom i dłuższe pozostawanie aktywnym, co jest niezbędne do autonomicznego życia.
Teraz mogę bez problemu nosić zakupy i z każdym dniem czuję się silniejsza.
Nie musisz chodzić na siłownię, aby wzmocnić mięśnie. Możesz to zrobić w domu. Wiele ćwiczeń można wykonywać w domu z minimalnym sprzętem, takim jak taśmy oporowe lub butelki z wodą. Zacznij od prostego ćwiczenia, takiego jak unoszenie kolan w siadzie. To bardzo proste. Usiądź na krześle z wyprostowanymi plecami i unieś jedno kolano do klatki piersiowej, wciągając i wypuszczając powietrze. Utrzymaj pozycję przez kilka sekund, a następnie powoli i kontrolowanie opuść nogę. Pompki przy ścianie to także doskonałe ćwiczenie wzmacniające ramiona, barki i klatkę piersiową w łagodny sposób, bez ryzyka kontuzji. Stań twarzą do ściany, ręce rozstawione na szerokość barków i uginaj i prostuj ramiona, utrzymując proste plecy. Zwróć uwagę na prawidłową postawę. Lekki trening siłowy to cenna inwestycja w zdrowie i dobre samopoczucie, która pozwoli Ci w pełni cieszyć się życiem. Nie wahaj się skonsultować się z lekarzem lub fizjoterapeutą w celu uzyskania porady dotyczącej programu treningowego dostosowanego do Twoich potrzeb i możliwości, aby zmaksymalizować jego korzyści. Gratulacje! Właśnie odkryłeś 5 lekkich ćwiczeń, które pomogą Ci zachować aktywność po 60. Pamiętaj, liczy się każdy ruch. Włącz te ćwiczenia do swojej codziennej rutyny, we własnym tempie i ciesz się ich pozytywnym wpływem na ciało i umysł. Aby uzyskać więcej informacji, zasubskrybuj kanał Dynamika Życia 60+ i włącz powiadomienia, aby nie przegapić żadnego filmu. Regularnie publikujemy porady, ćwiczenia i inspirujące historie, które pomogą Ci zachować aktywność i dobrą formę w każdym wieku. Odwiedź również naszą stronę internetową. Przez ograniczony czas możesz pobrać nasz kompletny przewodnik Sprawny po 60. Dbaj o siebie i do zobaczenia w kolejnej przygodzie z Dynamika Życia 60+.